Cześć, to ja, Maria. Dzisiaj bierzemy udział w wyzwaniu opartym na naszych umiejętnościach cukierniczych. Będziemy dekorować torty.
Ten, kto przegra, wskakuje do ogromnego ciasta.
O,
Przy okazji, Maria, ilu masz subskrybentów na kanale?
niezbyt dużo. Kochani, proszę, subskrybujcie, żeby nas wspierać. No dalej, kochani, teraz, tu na dole, subskrybujcie. Może kiedyś nakręcę film z jednym z was.
A kto oceni nasze torty?
Poznajcie najlepszego cukiernika w naszym mieście, pana Candymana.
And his name is John C.
Cześć wam! Jesteście gotowi zaskoczyć mnie waszymi arcydziełami?
Tak.
Nie mogę się doczekać.
Dobrze.
Wspaniale!
Ja narysuję postać z kreskówki, zgadniesz jaką?
Zgadnij kto.
Jeżeli zgadniesz, to zrobię cały tort z zawiązanymi oczami. A jeżeli nie, to musisz poprosić o subskrypcję i lajki.
No dobra. E, SpongeBob.
E, nie.
Shrek.
E, nawet nie blisko.
Albo myszka Miki.
Nie, to minionek.
No tak, zapomniałem o tym.
Okej, umowa to umowa, zrób co obiecałeś.
No dobra, słuchajcie, błagam. Przeskrolujcie stronę na dół i zostawcie lajka. Maria będzie zachwycona.
Zaczynamy? Zaczniemy za trzy, dwa, jeden. Do mojego tortu potrzebuję żółtej farby.
Ja też.
Okej. Okay. Ja byłam pierwsza.
No dobra.
Okej. To będzie wyglądać tak dobrze.
Pośpiesz się.
Dobrze, czekaj. Okej, proszę.
Zaczynamy?
Czekaj, potrzebuję tego więcej.
Dobra, zostaw sobie.
Patrz, jak pięknie. Mmm. Smakuje całkiem dobrze.
Prawie skończyłem.
Trochę przyspieszę. Tło jest żółte, bo rysuję minionka, a minionki są żółte.
Dobra. No nie, zabraknie mi. O nie. Brakło. Nawet nie skończę włosów. Hmm.
Okej, proszę.
Wow, dzięki.
Użyję do tego masy cukrowej, będzie o wiele lepiej.
To nie fair.
Dobrze, teraz stworzę włosy naszego minionka. One nie mają za dużo włosów. Okej. Okay. Tak, dokładnie tak. I będzie pięknie.
Nice.
Ej, czekaj, co ty robisz?
Mmm, smakuje dobrze. O, te włosy wyglądają bardzo dobrze.
Co to jest? To niby włosy?
To są włosy, to...
Dobra, mój ludzik Lego ma teraz ładne, kręcone włosy. Ale chcę, żeby miał zwykłe Lego włosy.
E, to chyba szpatułka. No cóż, zobaczcie, jak wyglądają moje włosy.
Zrobię mu teraz porządną fryzurę Lego. Hmm, jak tu zacząć? Może od góry. No, może nie jest idealnie, ale dojdziemy do tego.
Jeszcze dwa i będzie okej.
Maria, mam pytanie. Mam być barberem czy cukiernikiem?
E, żadnym z nich.
Tylko zobacz. Myślę, że w taki sposób się robi kółka. Fombo. To tak? Najpierw rolujesz. Tak o. A potem bierzesz wałek. O.
Wow, Stanley, jesteś teraz profesjonalistą. Mi też zrobisz oczy?
Nie.
O.
Nie. Jeden tutaj i jedno tutaj. Dokładnie tu.
Okej, zaczyna mnie to martwić. To wygląda nieźle.
Wygląda ekstra.
Dopiero się nauczyłam, jak tego używać, ale jestem zawodową cukierniczką. Teraz muszę zrobić oczy, białą część i pasek.
Chyba gotowe. Wygląda bardziej jak dekoracja na Halloween niż ludzik Lego. Chyba wiem, co zrobić.
Ło! Patrzcie, jak mi wyszły oczy! Macie rację. Okej, oczy wyglądają świetnie. Teraz tylko muszę zrobić pasek, który już tutaj mam. Przetnę go na pół. Okej, teraz czas złożyć pasek. Okej, patrzcie, jak dobrze to wygląda. Wow, wow, wow.
Mój ludzik Lego wygląda trochę... Jest po prostu zmęczony. Dobra, on długo nie spał.
Poczekaj, mam pomysł. Mogę zrobić usta i mały różowy język i będzie tak uroczo wyglądał. O rety.
Czemu tyle ci to zajmuje? Serio. Już byś skończyła, jakbyś była taka dobra jak ja.
Bo sztuka wymaga czasu.
My life be like.
Gotowe! Patrzcie, jaki słodki! Uuu, dobra, Stan, gotowy?
No, jakieś pięć godzin temu.
Okej, bierzemy nasze torty i idziemy do sędziego. Okej, panie Candyman, czas, żebyś ocenił nasze torty.
No Maria, twój tort wygląda jak prawdziwy minionek z kreskówki. Super.
Tak.
No to ty ci fajne, a co z moim?
No jest okej, ale... Co to jest? Ech.
Super. No więc robiłem fryzurę i część włosów mi wypadła, więc pomyślałem...
Stop, stop, dobra, daję punkt Marii.
Tak, lecimy!
Kolejna runda. Okej, Stan, co zrobisz ze swoim tortem?
Tym razem zrobię arbuza. I będzie wyglądał lepiej niż prawdziwy arbuz.
Mm, to chyba będzie za proste. Ja zrobię piękny zachód słońca z palmami. Patrzcie na moją nową, ulepszoną paletę kolorów.
Tym razem zajmie mi to trochę więcej czasu, bo ostatni raz skończyłem za wcześnie. Chyba dlatego nie zdobyłem punktu. Teraz będę cierpliwy.
No dobrze, może trochę się pospieszyłam, ale najpierw muszę to pokryć pomarańczowym i żółtym, bo to kolor zachodzącego słońca. Okej, teraz zrobię trochę więcej pomarańczowego, a potem zrobię piękne przejście w żółty.
Mi już idzie o wiele lepiej. Chyba to już wygląda lepiej niż ostatni tort.
To może wyglądać trochę chaotycznie, ale potem wezmę żółty i rozprowadzę tą szpatułką. I to będzie wyglądać naprawdę dobrze.
Chyba wystarczy zielonego, teraz biały. No bo wiecie, w środku jest to taka warstwa. Zobaczycie. Nie. Oprzyj się.
Patrzcie, jak już to wygładzę, to zrobię taki ładny gradient dookoła tortu i będzie to wyglądać bardzo dobrze. Zaufajcie mi.
Zaufaj mi, jestem pro.
To wygląda pysznie. Nie mogę się już oprzeć.
Hej, Stanley, przestań jeść, bo wszystko zjesz.
To jest pyszne. Nie mogę się doczekać, aż skończymy.
Wow, patrzcie, jak to dobrze wygląda.
Uratuję to ciasto, nawet jeśli moje życie by od tego zależało. Wiem, że teraz to wygląda trochę jak czapka Mikołaja, ale poczekajcie, to będzie niesamowity arbuz. Będzie nawet ciężko zgadnąć, że to ciasto.
Mój wygląda prawdziwie. A teraz zajmę się rzeźbieniem i zajmę się palmami. A to na palmy. Inspirację czerpię z prawdziwego życia. Patrzcie, ten liść jest taki matematyczny i ma tyle sensu. Dokładnie tak to zrobię.
Teraz czas na pestki. Teraz zrobię pestki i kończymy. Teraz te pestki wyglądają na trochę spore, ale to ogromne ciasto arbuzowe.
Teraz czas to wyciąć. Okej, wycięłam małą palmę, teraz trochę większa.
Naprawiam teraz te, te zbyt duże pestki.
To wygląda tak dobrze. Czekajcie, zapomniałam o słońcu. Dobra, muszę zrobić słońce. Zrobię to teraz. Wow, patrzcie, moje słońce. Ja na pewno to wygram. Patrzcie, jak dobrze wygląda ten tort.
Jestem pewien, że teraz wygram.
Okej.
Ciężko zgadnąć, że to ciasto.
Okej, gotowy?
O tak.
Okej, czas na ocenę. O, czekaj, torty.
Uuu.
Candymanie, prosimy, oceń nasze torty.
Torty? Dobra, ale gdzie ten drugi tort?
Jak to? Są tu dwa.
Nie, no to arbuz.
A, ha, ha, ha.
Widzisz, mówiłem, że tak wygląda.
Tak. Okej, zobacz, mój...
Najpiękniejszy, najsmaczniejszy i najcudowniejszy tort to... ten!
Tak!
Okej, kolejna runda. A w ostatniej rundzie, jak wisienka na torcie, zrobimy trzypiętrowy tort.
Zobaczcie, jakie wielkie.
A zwycięzca otrzymuje trzy punkty.
Co? Trzy?
Tak, to już wielki finał. Na razie mamy remis. Zobaczymy, kto wygra.
To na pewno będę ja.
Ja odwzoruję film, w głowie się nie mieści. Będę tu miała różne emocje.
Nie do końca wiem, co zrobić, ale chyba... Hmm. Dobra, mam pomysł na Superhero Tort. Zrobię tort z Batmanem, Spidermanem i może nawet Hulkiem na górze.
Dobrze, chcę to zobaczyć. Zacznijmy od malowania.
Muszę zrobić szary dla Batmana. Ale najbliżej kolorem jest fioletowy. Ale jak ostatnio użyłem fioletu, to był całkiem szary. Na obrazku Marii. Użyję fioletowego i mam nadzieję, że wyjdzie tak samo. Po raz kolejny. Dobra. Chcę, żeby wyszedł szary, więc dosyć lekko to pokrywam.
A ja zrobię połowę tortu czerwoną, a drugą połowę fioletową. Stan, ten szary jest zdecydowanie za jasny.
Musi być lekka warstwa, bo będzie fioletowy. Mam nadzieję, że Candyman lubi superbohaterów.
Teraz zamieniamy kolory, ja biorę fioletowy.
A ja czerwony.
O tak, fioletowy. To będzie złość, a to będzie strach. Blablabla, blablabla.
Robisz tylko jedną warstwę? Ja dwie.
Tak, zielony?
Niebieski.
Tak czy inaczej, w następnym kroku zajmę się twarzami. Potrzebuję trochę tego, tego, trochę tego. Aha. Hehehe. Ech. Ach, tak jak w filmie.
Teraz czas na logo Batmana. Zrobię klasyczne, najbardziej idealne O G logo.
Ja już mam gotowe, więc to przykleję. Och, okej. Uuu, wyszło naprawdę dobrze.
Uff, udało się. I tak się robi logo Batmana. Przyklejmy to na środku.
Dobra, teraz przykleję strach.
Na logo Supermana mam czerwony i żółty. Zrobię to logo, a potem robimy Spidermana.
A na odrazę potrzebuję trochę zielonego i trochę czarnego.
A tak, panie i panowie, powstaje logo Supermana.
Patrzcie, właśnie kończę odrazę. Jeszcze rzęsy i usta.
Idealnie w linii, idealnie zrobione. Pięknie wykonane, pięknie pomalowane.
A teraz zrobię Spidermana. To musi być duży pająk. Będzie łatwo.
Patrzcie, wyszło idealnie. Teraz przykleimy dokładnie na środku. O tak, dokładnie. O nie, jej rzęsa! Wiecie co, niech zamiast tego ma po dwie rzęsy. O, co to jest? Pająki mają osiem nóg, a nie sześć.
Nie skończyłem jeszcze. Logo Spidermana. Skończone. Przyklejmy je na środku.
Wow, wygląda ekstra!
Zobacz, co jeszcze mam.
Co?
Trochę sieci.
O, to takie kreatywne. Ech, okej, a ja zajmę się smutkiem. Przyklejmy ją. Dokładnie tu. Tylko żeby to nie spadło. Zajęło mi to tyle czasu. Dobrze, że nie mamy limitu czasowego.
Maria wykonuje idealne kopie jeden do jeden z prawdziwej kreskówki.
Patrzcie, robię kolejne piętro na moim trzypiętrowym torcie, więc to będzie tort czteropiętrowy.
Hulk rozwala!
Zaniesiemy nasze torty sędziemu?
Mój gotowy.
Okej, chodźmy.
Potrzebuję do tego siły Hulka.
Uff.
Uch!
Ech, wow! Te torty są niesamowicie piękne! Wow, tyle szczegółów. Co to jest? Ręka Hulka? Wow!
Zobacz, to jest niedokończone.
Tak ma być. Hulk to uderzył i wszystko się rozleciało.
Nie chcę tego uderzać. A co mamy tutaj?
Ja mam cztery piętra zamiast trzech.
Ale mój wygląda lepiej, nie? Ma też kuleczki.
Ten jest wyższy, więc masz trzy punkty.
Tak! Wygrałam!
Dwa punkty.
Wygrałam! To znaczy, że ty wskakujesz w tort. Umowa to umowa. Musisz wskoczyć w tort. Cztery piętra są lepsze niż trzy.
Nawet nie lubię ciast.
Czy ty jesteś gotowy na swoją karę?
Nie.
Okej, wejdź na drabinę. Stań tutaj.
A może tu?
Nie, nie tutaj. No dalej, przegrałeś. Okej.
O!
Gotowy?
Nie.
Okej. Trzy, dwa, jeden, start!
Eee!
<laughs>
Zjedz ciasta!
Nie, nie, nie!
Eee!
Kochani, jak podobał się wam film, kliknijcie lajki, napiszcie komentarze i subskrybujcie. Pa!
Pa, pa!